Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na daily vloga, takiego spokojnego, domowego. Nie mam w planie wychodzić nigdzie. Pomalowałam się dzisiaj, poczułam przypływ, ym, przypływ kreatywności, miałam ochotę na mocniejszy makijaż, także możecie kojarzyć ten makijaż, dlatego że on się pojawił w poniedziałek, test nowości. Pokażę Wam później, e, co ty, Baziek, robisz? Pokażę Wam później te... Na co ty tam szczekasz? No głupi jesteś. Nie, bo ty to zjesz. Um, ten makijaż się pojawił właśnie w poniedziałek, go widzieliście. A jak nie widzieliście, to taki makijaż się pojawił. Jeżeli Was interesuje, jak go wykonałam, to zapraszam do filmu. Ale w dzisiejszym vlogu super przepis, strasznie chaotycznie mówię Wam, pokażę taki pyszny przepis, że po prostu ślinka cieknie, wytłumaczę Wam zaraz. Ale jeżeli chodzi jeszcze o ten makijaż, to w tym vlogu sobie będziemy sprawdzać, jak on się trzyma. Także jest godzina pierwsza na, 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 <laughs> na ten moment. Pomalowałam się o dwunastej, także dzisiaj na spokojnie. O siódmej trzydzieści się obudziłam, wstałam koło ósmej, dziewiątej i pomalowałam się dopiero o dwunastej, więc godzinka dopiero minęła, odkąd mam nałożony makijaż, więc będziemy sobie sprawdzać też czas. Później Wam pokażę te kosmetyki. Jeżeli nie chcę jeżeli nie chcecie oglądać tutorialu, a jesteście... Tutorialu? Bo jestem już makijażystką, ale jeżeli nie chcecie oglądać makijażu, to po prostu Wam pokażę, czego użyłam, bo to są bardzo fajne produkty, nowa paleta Hudy. I tyle, nie wiem co będzie. Kawy mi się chce. Teraz Wam pokażę przepis na przepyszną sałatkę, którą nagrałam trochę wcześniej. Sałatka z pieczonym jarmużem, pieczonymi ziemniaczkami. No jest tak przepyszna, że słuchajcie, jeżeli kogoś zaprosicie i zjedzą to, to po prostu kopara im opadnie, bo ja poznałam ten przepis przez HelloFresh. HelloFresh to jest um, taka subskrypcja, że oni Wam przywożą jedzenie. Ja sobie zamówiłam na tydzień i, i, i zapomniałam sobie, za późno skapnęłam się, żeby zanulować tą subskrypcję, no i mi przyszło jeszcze w przyszłym tygodniu. No i nie wybrałam sobie dań, tylko oni mi sami wysłali, no i tam był, tam był ten przepis na tą sałatkę z jarmużem. I powiem Wam, że ja na tą sałatkę z jarmuża bym nie zwróciła uwagi, ale jak już przyszłam, to trzeba było zjeść. I jak ją zjedliśmy po raz pierwszy, to ja musiałam ją otworzyć i po prostu uwielbiam, uwielbiam. Jest tak pyszna, jak z restauracji, no. To jest najlepsza rzecz, jaką jadłam w tym roku. Na pewno. Nie chcę powiedzieć, że w tym życiu, ale w tym roku na pewno jest to najlepsza rzecz, jaką jadłam. Kombinacja smaku mm, przepyszna. Także jak lubicie mm, eksperymenty kulinarne, to na pewno Was to nie zawiedzie. Chcecie spróbować czegoś innego, ślinka mi cieknie. Także wrzucam Wam teraz tu przepis i widzimy się później. No kocham Cię. Kocham Cię, Baziu. Kocham Cię, daj buziaczka.
<laughs> Grubciu. No cześć. O, dałeś buziaczka widzom, kochany. Pięknie. Ja już sobie przygotowałam rzeczy, więc słuchajcie i zapisujcie sobie najlepiej, co będzie potrzebne. I tak, przede wszystkim jarmuż. Ja tutaj mam jarmuż, już go wymyłam. I tak, on się skurczy trochę w piekarniku, bo będziemy go piec, więc dajcie go więcej. Także nawet dałabym jeszcze więcej, ale tyle mam, bo już robiłam tą sałatkę wczoraj. I tak, ja Wam tutaj podam przepis na dwie porcje, z tym, że ziemniaków robię więcej, bo będzie do czegoś innego. I tak, jarmuż, no to dużo. Marchewki dwie, dwie takie średnie marchewki, pół cebuli, pokrojone właśnie w takie większe kawałki, nie w kostkę. E, Oprócz tego jest tu boczek, e, tutaj jest akurat dziewięćdziesiąt gramów e, i mam tutaj migdały, płatki migdałów, to możecie na przykład dwie łyżki dać. Jest również miód. Jeżeli chodzi o tego miodu, to są tutaj też dwie łyżki. Do tego będzie nam potrzebne balsamico, czyli yy, balsamico, sól, pieprz i z przypraw jeszcze kumin, jest bardzo ważny. I oczywiście ziemniaki. Ziemniaki to tutaj mam cztery ziemniaki, takich małych, pokrojonych na ćwiartki. Jeżeli chodzi o ziemniaki, to one tutaj mają właśnie oliwę z oliwek i tutaj mają troszeczkę mąki, także spruszyłam mąką, żeby te ziemniaki były chrupkie i robiłam to właśnie ostatnio i wyszło mega dobre, rzeczywiście są bardzo chrupiące, ślinka cieknie. I te ziemniaki podgotowałam przez pięć minut i pokrojono, podgotowałam przez pięć minut. Teraz sobie polałam trochę oliwą, też je poobracałam, dam sól, pieprz i teraz wrzucam do piekarnika na dwadzieścia minut i po dwudziestu minutach wrzucę sobie obok na tackę marchewkę z cebulką i jeszcze będę piekła przez dwadzieścia minut. Zależy też od tego, jakie macie ziemniaki, bo może być tak, że musicie dłużej piec ziemniaki, także dwadzieścia trzydzieści minut mniej więcej, a później właśnie dorzucić tutaj marchewkę i cebulę. Więc wrzucam to teraz do piekarnika na dwieście dwadzieścia stopni i widzimy się później, jak już się upieką. Ziemniaczki się upiekły, minęło dwadzieścia minut i teraz dałam tutaj marchewkę i cebulkę i teraz, zaczekaj, trzymaj Mati, panie operatorze.
Trzymam i nie oddycham.
Zapomniałam o jednym kluczowym składniku, który nam będzie potrzebny. Będzie nam również potrzebny czosnek, ząbek albo dwa ząbki, jak tam, jaką intensywność lubicie, ale minimum ząbek, ale ja dam dwa. I teraz kosz.
Nowa przyprawa?
Kumin, nie?
Mm.
Skończył się kumin. E, I teraz tak, daję łyżeczkę miodu, tylko kurczę, troszkę mi zgęstniał. A tak spróbuję przejechać, bo jeszcze później będziemy robić jakby sos na samym końcu z tego, więc trochę, trochę miodu. I daję tutaj właśnie kumin. Ja lubię kumin.
Kumin to jest kminek?
Nie, kumin to kumin. Kminek to kminek. Także sobie tu sypnę.
Mm, ale pachnie.
Pachnie. Sól. To jest tak pyszne. No normalnie jak w Michelin restauracji.
Ale przynajmniej się idzie najeść tym.
I pieprz. I teraz wrzucam to, nie wiem czy nie na piętnaście minut. No te warzywa muszę się trochę podpiec, piętnaście dwadzieścia minut. Można je w połowie obrócić, ale też dalej dwieście dwadzieścia stopni. Aha, i na górną półkę. Ja sobie jeszcze teraz idę po czosnek. Jest czosneczek, dwa ząbki i chcę Wam polecić najlepszą, najlepszą wyciskarkę do czosnku. To jest y, Ikeowa. Ta jest najlepsza. Już ją mam parę lat, ale wcześniej przechodziłam przez różne i żadna nie wyciska czosnku tak dobrze jak ta, jeżeli chodzi w ogóle o, o cały smak. Ale teraz, co teraz? Teraz sobie rozgrzewam patelnię i na suchej patelni będę sobie um, opiekać płatki um, migdałowe. Także dopiero ją włączyłam, dam jej parę minut, żeby się nagrzała i na suchą, suchą patelnię e, wyrzucać będę te migdały. No zobaczcie, sekunda nieuwagi i już mi się zaczął przypalać, ale myślę, że będzie... O nie, to nie tu. Myślę, że będzie idealne. Nie uda mi się. <laughs> Idealnie chrupiący. Dobra, zrobię to dwoma rękami. Taram. Aż sobie skosztuję. Jam, pyszna. Teraz oczywiście bekon, boczek. W przepisie, z którego korzystałam, było zalecane dodać oliwy albo oleju, ale ja po prostu usmażę ten boczek na własnym tłuszczu, bo nie widzę sensu dawać tutaj po prostu oliwy. Także to się przez jakieś pięć minut znowuż będzie robić, także na chrupiąco i później będziemy jeszcze tutaj dodawać inne rzeczy. Więc najpierw cztery pięć minut, a później będziemy do tego dodawać czosnek, a później jeszcze sos, czyli um, trochę miodu i balsamico. A tu już mi się właśnie zrobiło, tak mi się zdaje, że tu już mi się zrobiło warzywa, także sobie wyciągnę i będziemy teraz piec jarmuż. I jarmuż wyłożyłam sobie na brytwance i spsikam go sobie takim olejem w sprayu, ale oczywiście możecie sobie polać oliwą z oliwek, ale tak jak mówię, przez to, że jest bekon, też nie chcę, żeby to było aż tak tłuste, więc sobie spsikam. Sól, pieprz yy, i znowu do piekarnika tak na pięć minut, żeby ona po prostu zrobiła się chrupiąca. Zobaczcie na te upieczone warzywa.
Mmm, przepyszne. Także marchewka, ziemniaczki. Będziemy to układać i mówię Wam, że to będzie takie pyszne, że odlecicie w kosmos. Bekon już mi się tutaj fajnie zrobił i jest chrupiący. Odlałam trochę tłuszczu, w sensie cały tłuszcz, który wypłynął, żeby to nie było też takie tłuste, no bo wiecie, nie, nie, nie chcemy jeść oleju, chyba że lubicie, ale teraz sobie daję właśnie ten czosnek. Minutkę sobie ten czosnek jeszcze tutaj podsmażę z tym boczkiem i dodam miodu i octu balsamicznego. Tutaj robię sobie miksa właśnie z łyżka balsamico i ta łyżka miodu. Jak Wam się już ten czosnek podsmaży, to zdejmijcie to z ognia, czy tam z kuchenki i już wlejcie. Uuu, nice. I wymieszać. Ale już wiecie, bez, bez ognia, żeby to się samo sobie wymieszało. Uff, ale to pachnie. I tak naprawdę możemy już przechodzić do układania na talerzu. Jarmuż, widzicie, już się zrobił. Trochę go mniej, ale spoko, najemy się. Także nałożę sobie najpierw jarmuż. Oczywiście nasze warzywka. Trochę ziemniorów. Proszę bardzo. I oczywiście marchewki. Marchewki, cebulka. Dużo marchewki, dużo cebulki. Taka pieczona jest przepyszna. No i teraz oczywiście gwóźdź programu, czyli bacon. I oczywiście nasze płatki. Wiecie co sobie sypnę, to tak. Obiecuję Wam, że to jest jedna z lepszych rzeczy, smaczniejszych, jakie kiedykolwiek jedliście. Jam, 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 jam. Smacznego. Koniecznie wypróbujcie ten przepis i jak zaprosicie gości i to zjedzą, to im kopara opadnie. Obiecuję.
Mm. Bo jest to najpyszniejsza rzecz, jaką jadłem w życiu, kochanie. Jesteś niesamowicie utalentowana.
W życiu?
No.
Ja powiedziałam, że w tym roku najlepsza rzecz, jaką jadłam. No ale jest to ciekawe. I to jest bardzo kolorowe. Myślę, że też byłoby pyszne z słodkimi ziemniakami zamiast z, ze zwykłymi. Ale to wtedy z marchewką byłoby too much.
Mhm.
Nie, myślę, że jest idealnie. Zwykłe ziemniaczki i marchewka. Mm.
Niesamowita jest to sałatka.
Tylko jakby mogła dać tipa, to umyjcie sobie jarmuż wcześniej, żeby był suchy, bo ja go umyłam, był jeszcze mokry, więc on tak za bardzo nie chciał upiec się na chrupiąco, ale i tak jest przepyszny.
Mmm, poezja. Już nie mogę się doczekać, aż zrobię jakąś imprezę i to zaserwuję wszystkim, bo to szczena opada, naprawdę.
No.
Pycha. Pokażę Wam nowości, właśnie te, którymi dzisiaj się maziałam, malowałam. Także to jest paletka nowa od Hudy, ta Naughty. Uff, przepiękna jest. Zobaczcie, jakie ma kolory. Borda, brązy, złota, no naprawdę jest przepiękna. I tu jest taki, wyostrzy się? Tu jest taki, nie chcę się wyostrzyć. Tu jest taki dziwny, dziwny coś w tym rogu. I to jest taki żelek jakiś, a la wazelinka i w środku są zatopione kuleczki. Także nie wiem, nie wiem co to jest, jak się tego używa. Będę musiała się za to jakoś zabrać. dziesięć na dziesięć jak na razie. E, druga rzecz jako nowość to jest, otwieram jedną ręką, piękny bronzer od Charlotte, który podpatrzyłam u Ani. U Ani. E, to jest ten duży bronzer w kolorze dwa medium. E, I on jest takim ciepłym, pięknym, średnim, no jak to ona zaskazuje, medium, halo. Pokażę Wam porównanie, bo mam tutaj chłodną paletkę. Także możecie sobie porównać, chociaż nie wiem, czy to tutaj widać w tym aparacie. Mam nadzieję, że widać, że ten kolor jest chłodniejszy od tego. Może jeszcze zrobię tak. No widać. Ten jest chłodny i jasny, ten jest właśnie ciepły i średni. Ja tą paletkę już mówiłam Wam w tym filmie. Kupiłam po prostu online. Myślałam, że będzie ciemniejsza, dlatego że były dwie wersje, są dwie wersje kolorystyczne, light, fair to medium i chyba medium dark. I ja wzięłam tą fair medium i niestety jest za chłodna i za jasna. Niestety mi się nie sprawdza, ale to love it. I dzisiaj też sobie właśnie testuję ten podkład Huda Beauty Faux Filter Illuminous, czyli ta nowa wersja bezzapachowa. I na ustach mam miksale, głównie z nowości jest to N Y X Stockholm, który już miałam kilka lat temu. I jeszcze z nowości kosmetycznych są tutaj rzeczy, których jeszcze nie testowałam. Niektóre testowałam, niektóre nie. Ale tutaj mam Olaplexy i to jest właśnie ten bond z Olaplexu. Tu jest napisane, żeby używać to przed szamponem i że to nie jest odżywka. Aczkolwiek ja tego zawsze używałam jako odżywki, także nie wiem, czy teraz będę używać przed szamponem rzeczywiście, czy po szamponie. Ale mam dwa opakowania, dlatego że to jest sto mililitrów. Trochę idzie, jest to wydajne, ale jednak dobrze jest mieć zapas.
A ja bardzo często używałam Olaplexu już chyba od roku, no co najmniej od roku nie używałam, więc sobie wracam do tej trójki. I tutaj mam nowości. <laughs> Słuchajcie, tyle ile ja dostaję, może dobra, nie chcę mówić, że dziesiątki, ale kilka komentarzy się pojawiło, że Ewa, narzekasz na swoje rzęsy, spróbuj sobie jakieś odżywki. Także spróbuję sobie odżywki, różne są to odżywki, ja tu akurat mam Rapid Lash. Przez to, że była w zestawie, to się bardziej opłacało właśnie wziąć obie. Ale ja nie doczytałam i jedna jest do rzęs, druga jest do brwi. W sumie do brwi nie potrzebuję, ale może sobie przetestuję. Także Rapid Lash Enhancing Serum. Dajcie znać, czy korzystałyście z jakichś takich odżywek. Jak macie jakoś do polecenia, to polecajcie. Ja sobie zobaczę, jak ta będzie działać. Słyszałam, że te odżywki działają, dopóki się ich używa, a jak się przestanie, to potem znowu um, rzęsy wracają do, do tego stanu sprzed używania. No ale zobaczymy. Zobaczymy, nigdy nie używałam, zawsze mnie to ciekawiło, także takie nowości. A kto to przyszedł? Cześć grubcy. Cześć gruby. Siemanderko, przychodzę z update'em, jest godzina piętnasta trzydzieści e, i byliśmy w sklepie, nie nagrałam tego, bo tylko musieliśmy skoczyć po kilka rzeczy do supermarketu. Byliśmy w Morrisonsie. Wezmę sobie powiększające lustro i na dzień dzisiejszy, na tę godzinę wygląda wszystko bardzo dobrze. No wiadomo też, no nie minęło nie wiadomo ile, bo minęły no trzy i pół godziny, ale była maseczka. Troszeczkę z brody zeszła, bo miałam taką mocno przylegającą do ust, ale tutaj do brody, ale o dziwo nie zeszła z tutaj z nosa. Także oceniłabym stan makijażu jako bardzo dobry. I zawsze tak jest, że wygląda to w kamerze, że to jest, wiecie, błysk, a to tak naprawdę a, mam wrażenie, że, ta roz-, że, że to są te rozświetlające bazy. Przyjdę do Was za dwie godziny sobie zobaczyć kolejny update, a w międzyczasie nie mam zielonego pojęcia, co będę robić. Idę do kuchni odpakować zakupy. A może wam pokażę haul. A co? Pokażę wam, co kupiliśmy w Morisku. Stay hydrated. Ja piję wodę, jakbym piła wódę po prostu. Ciężko wchodzi dzisiaj. No nie wchodzi. W Morisku. Tutaj jest ta naklejka New Fit Improved Quality. Ale wziąłam sobie taką wielką bluzę X X L w takim bardzo ładnym kolorze. Co to jest za kolor? Taki troszeczkę wyprany bordo. Bardzo ładny. Coś takiego.
But a twist, I do have this too.
Yes!
Nie, czekaj, gangsta to jest tak, ga-, nie, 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 nie. Gangsta to jest tak, obrócenie plecami i tak.
O tak.
How low can you get? O, o, czekaj.
<laughs> Baziuś, ty z nami. Także mamy matching sets do chillowania. Ja mam X X L, jak widać. Extra, extra large, ja lubię wielkie. A Mati ma large. Przychodzę z update'em chyba już przedostatnim, bo jest godzina siedemnasta piętnaście. <laughs> Nie chce mi się już obracać ręki ani ściągać zegarka. Ale powiem wam, że zaczynam się mocniej świecić, ale brwi mi się zrobiły do dupy. Przeczeszę sobie brwi, bo od ubierania bluzy ściągałam bluzę, ubierałam sweter i mnie się trochę prze-, przemieściły. Ale mamy godzinę siedemnastą piętnaście i przychodzę z przedostatnim chyba update'em. I powiem wam, że szpachelka trzyma się dobrze, czyli o pierwszej nałożyłam, no to pięć godzin powiedzmy, bo tam plus minus. Więc myślę, że jak na pięć godzin to dobrze, ale wiecie, takie zastygające szpachle zawsze dobrze wyglądają, w sensie są długotrwałe. Także myślę, że jeszcze poczekam godzinę, dwie max, bo to się robi coraz ciemniej, tak? Wy tego tutaj nie widzicie, bo jeszcze mam resztki tego światła i jest dość dobre światło, ale myślę, że za godzinę już nie będzie tak, takiego dobrego światła, ale zobaczymy. Wrócę do Was jeszcze tak koło osiemnastej. Oczy się trzymają bardzo dobrze. Pomadeczkę sobie dołożyłam. Przypominam, że jest to N Y X Stockholm. Bardzo fajny kolor. Taki właśnie, ale zobaczcie, inaczej wygląda na ustach niż tu w opakowaniu, ale bardzo fajny. W ogóle te mat-, te matowe pomadki, w ogóle te kremowe pomadki z N Y Xa są spoko. Może one nie są jakoś długotrwałe, ale nie zastygają tak jak na przykład mój ulubieniec, co prawda. Nie zastygają tak jak Essence albo Stay Matte Ink, na taką, wiecie, skorupę aż. Mm, I tak nie przesuszają, bo te zastygające mogą bardziej, bardziej przesuszają. Także ta jest bardziej komfortowa, bardzo przyjemna. Dzisiaj chyba sobie zrobię jakąś maseczkę. Nie wiem. Nie wiem, idę na kompa i odezwę się do Was później. Pokażę Wam moje kombo paznokciowe i właśnie mam je również dziś, no bo noszę cały czas, odkąd mam. W ulubieńcach Wam pokazywałam tę odżywkę i to jest odżywka taka y, utwardzająca, wzmacniająca.
I niedawno właśnie kupiłam nowe kombo, nową odżywkę lakier. On jest właśnie w takim mlecznym kolorze, półtransparentny, ale z takimi mm, brzoskwiniowymi, ciepłymi mm, tonami. I on też ma takie, nie wiem czy to będzie widać, ja tego nie widziałam w ogóle w sklepie, ale ma takie jakby bardzo delikatne drobinki, taka ala perła, ale ładnie wygląda. Mam dwie warstwy i on się nazywa Tinted Love zero dwa. Tinted Love, no, coś takiego. Był jeszcze też mleczny, różowy, różowy. A to się nazywa Advanced Hard as Nails i na to mam jeszcze Sally Hansen Insta Dry, taki top coat i to jest odżywka i to jest odżywka, ale używam sobie tego warstwę i dwie warstwy tego i później to. Także ja cały czas jeszcze e, zastanawiam się, na razie nie wracam do hybryd, lubię taki efekt naturalnych paznokci. Nie przeszkadza mi to, że sobie muszę co trzy dni na przykład e, zmienić ten, ten kolor, odświeżyć, bo mi tam coś odpryśnie, dlatego że to jest taki kolor, że nawet tego nie widać, a po drugie bardzo łatwo i szybko się maluje, więc takie kombo na paznokietkach. Czy jeszcze mam coś Wam do pokazania? Tutaj ciekawego na przykład w mojej toaletce? Chyba nic ciekawego, nowego nie mam. Dzień dobry, dobry wieczór, w sumie jest godzina osiemnasta trzydzieści i czekajcie, zegarek osiemnasta trzydzieści. Przychodzę już z ostatnim update'em, bo zaraz będzie ciemno. Jestem centralnie przed oknem i łapię już ostatnie światło. Mm, i jeżeli chodzi o update całego makijażu i no w sumie głównie tu, co misiu, jeżeli chodzi o podkład, no to tak. Spoko, na początku bardzo, bardzo suchy na twarzy, była ta, była ta Huda, ale przez to, że ja mam cerę mieszaną, tłustą, w kierunku do tłustej, to ten podkład był bardziej komfortowy, ale dużo się nie różni od tego, od tej, od tego pierwszego podkładu Hudy. No na pewno plus jest taki, że nie ma takiego zapachu, ale jest trudny w obsłudze i myślę, że można się nim skrzywdzić, bo może sobie łatwo zrobić ciacho, bo bardzo szybko zastyga. Um, I myślę, że bardziej on się nadaje do zdjęć i do nagrywania niż do takiego dziennego chodzenia, bo mam wrażenie, nie zrobiłam też testu, ale myślę, że jakbym go dotknęła, to on by mi po prostu odleciał. Cześć misiu. E, I tak naprawdę tyle. No cienie Hudy cały czas fajnie wyglądają, e, wszystko się dobrze trzyma, bronzer się fajnie Charlotte trzyma. E, no minęło już no, od, od od trzynastej do osiemnastej trzydzieści, no to minęło sześć i pół godziny?
czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, trzydzieści pięć i pół? Nie, od dwunastej. Od dwunastej. Od dwunastej do... Ile czasu minęło? sześć i pół godziny. No to myślę, że jeszcze ten makijaż by się mi spoko utrzymał. Jeszcze tu wam pokażę z bliska. Tutaj cały czas coś mi się osypało, ale nie chcę tutaj sobie miziać, ale spoko. Mm, wygląda dobrze, chociaż troszeczkę już wiecie, mi e, zaczął się, no może nie ścierać, ale on już zaczął schodzić. Fu, ja na to mówię, że się zaczął, nie wiem, co zaczął robić, no już po prostu znika, powolutku znika, ale i tak myślę, że jak na ten czas sześć i pół godziny to wygląda całkiem dobrze. E, I jak lubicie szpachlę, to mogę wam go polecić, ale to jest taka naprawdę mocna szpachla. E, ale wiem, że właśnie dużo osób narzekało na chude, ten, ten pierwszy podkład, że jest właśnie zbyt pachnący. Niektórzy lubią pachnące, niektórzy nie lubią. Mm, no na pewno jak ktoś ma problemy z podrażnieniami, to, to, to bezzapachowy jest lepszy, mniej drażniący. A ja siedzę sobie w mojej dżungli, tutaj właśnie sobie na kompie pracuję. I tak naprawdę nie wiem, czy jeszcze coś będę robić. Może zrobimy sobie demakijaż, jakąś wieczorną pielęgnację. Nie wiem, czy przedłużę tego vloga może jeszcze do jutra. Chciałabym wam pokazać kolczyki, o które bardzo dużo osób pytało. Pod ostatnim vlogiem, czy na Instagramie, już nie pamiętam gdzie, ale bardzo dużo osób pytało o konkretne kolczyki z Zarki, także pokażę wam je może jutro w takim razie. I pokażę wam bardzo fajną lnianą sukienkę, która jest też w nowej kolekcji e, i może ktoś będzie zainteresowany. Także ja na razie się zmywam, uciekam i w takim razie widzimy się jutro. Siemanderko, możecie kojarzyć ten kadr z filmu z środy, ale przychodzę do Was po prostu się pożegnać, dlatego że miałam Wam pokazać rzeczy, między innymi tą sukienkę właśnie w tym vlogu, ale przyszedł mi, przyszło mi zamówienie z Asosa, więc stwierdziłam, że od razu nagram haul, taki szybki, więc zapraszam Was do filmu, który wpadł przed tym filmem, bo jest taki plan, że właśnie jak Wy to oglądacie, to jestem właśnie w Walii, więc kilka rzeczy do zakomunikowania. Po pierwsze, primo właśnie, że będzie film, gdzie mierzymy suknię dla świadkowej, w sensie świadkowa mierzy suknię, której jej wybrałam. E, taki jest plan, mam, mam nadzieję, że wszystko pójdzie z planem i gładko. I myślę, że pojawią się vlogi, może więcej niż jeden vlog w przyszłym tygodniu, dlatego że jadę na kilka dni. No i, no i, no i fajnie byłoby ponagrywać tam coś, także zobaczymy. Cześć kochanie.
Więc nie wiem, czy będzie jeden vlog w przyszłym tygodniu, czy będą dwa vlogi w przyszłym tygodniu. Też zobaczymy, na co nam pozwoli pogoda, bo niestety, ale ma padać. Ale dzisiaj też cały dzień miało padać, a jest ładne słońce, także nigdy nie wiem, o co chodzi. Więc na pewno będzie jakiś wyjazdowy vlog, jadę z koleżankami na taki babski wyjazd i słuchajcie, strasznie mnie kusi iść do fryzjera, po prostu poszłabym do fryzjera. Ja sobie sama farbuję włosy, chciałabym spróbować czegoś nowego. Zastanawiam się, czy by nie nagrać taki film, idę do najlepszego fryzjera w Manchesterze. Coś takiego zobaczyć, żeby sobie zobaczyć, przy okazji zbankrutować pewnie i zobaczyć, czy będę mega zadowolona, jakby co, to jakoś w lato będę w Polsce, to Karol uratuje, mam nadzieję. Także jeszcze nic nie pobukowałam, ale zastanawiam się, czy by nie iść właśnie sobie do fryzjera i, i czy by nie iść do najlepszego fryzjera w mieście. Tak jak są serie tych filmów, wiecie, najlepszy, najgorszy, to poszła, wolałabym iść do najlepszego niż najgorszego. Szczerze. <laughs> Więc zobaczę. Próbowałam się zabukować, bo według Google, w ogóle są różne źródła, ale z jednego źródła jest podane, że Vidal Sassoon, Vidal Sassoon jest najlepszy w Manchesterze, ale nie mogę się umówić do niego na farbę, tylko można się umówić na obcinanie, więc nie wiem, czy nie farbują, niemożliwe. No także jeszcze nie wiem, ale może taki film się pojawi, gdzie idę do jakiegoś fajnego fryzjera i czy będzie fajny, i czy będzie warto przede wszystkim. No. Także to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym pewnie filmie, vlogu, nie wiem w czym, ale już niedługo. Buziaczki. Pa!